Witam wszystkich. Firma DAIWA w tym roku pokazała serię nowych bagaży. Pokrótce chciałbym omówić kilka z nich. Jest to m.in. torba bagażowa, która ma bardzo fajne rozwiązanie w postaci zamka rozpinanego do samego dołu, co umożliwi nam dostęp do bagaży w każdym przedziale, także nie musimy wyciągać wszystkich rzeczy, aby dostać się do tego, co leży na samym dnie. Kolejną z bagaży jest torba termiczna, która zachowuje izolację termiczną. Oprócz tego w górnej części mamy zestaw pudełek. Wszystkie są nakrętki mają wykonane z uszczelką, więc nie ma obawy o wyciek jakiegokolwiek likwidu bądź dipu. Kolejna torba jest to torba dla tych, którzy lubią dobrze zjeść. Mianowicie jest to torba na żywność, również wykonana z izolacyjnego materiału. W zestawie mamy również talerze i cały asortyment potrzebny do spożycia posiłku. Także wszystko, co jest nam potrzebne, mamy tak naprawdę w jednym bagażu. Wszystko wykonane na bardzo solidnych zamkach z bardzo mocnego materiału. Chciałbym również przedstawić nowe łóżko w ofercie Daiwy, które ma zastosowany innowacyjny materac, który możemy wypiąć. Także po całym sezonie jest możliwość wypięcia materaca i na przykład go wyprania, wyczyszczenia i na pewno zapewni to utrzymanie czystości. Łóżko całe jest na 6 nogach z bardzo dużym, mocnym pokrętłem do regulacji wysokości oparcia. Także jak najbardziej polecamy nową serię bagaży i łóżek. Kolejnym produktem pokazanym przez firmę DAIWA jest to nowy Rodpod. Jest to statyw na 4 nogach, który ma bardzo wiele zalet. Między innymi pierwszy cały system nóg jest przesuwny na głowicy. Głowica jest wykonana z dwóch bardzo mocnych podpórek, bo po wykręceniu tych belek możemy ich użyć jako podpórki. Także możemy ustawić wędki praktycznie w pionie, bez najmniejszego problemu. Kolejnym bardzo fajnym i wygodnym rozwiązaniem jest konstrukcja busbarów, które te ramiona mają taki system mocowania, gdzie nie musimy ich po prostu wykręcać. Także problemy z gubieniem różnych elementów rodpoda w tym przypadku zostały bardzo sprytnie rozwiązane. Oczywiście ustawienie również wszystkich nóg jest regulowane.
Możemy to wszystko wykonać za pomocą pokręteł z bardzo solidnego plastiku, więc na pewno tutaj nic się nie uszkodzi po drodze. Cały statyw wykonany jest z przeznaczeniem na trzy wędziska karpiowe. I tak jak już wcześniej też mówiłem, poszczególną nogę możemy wykręcić i użyć ją osobno jako podpórkę. Pokażemy. Bardzo solidna podpórka, która ma taki sam gwint uniwersalny pod sygnalizatory. Regulacja na dwóch śrubach, które są podparte na sprężynkach, więc skręcenie, zgubienie tych nakrętek jest praktycznie niemożliwe. Więc cały pod jest bardzo uniwersalny, można go użyć na każdym typie wód do bardzo różnych typów łowienia. Kolejną z nowości w firmie DAIWA jest cała oferta bagaży służących do schowania wędzisk karpiowych. Są to nowe holdale przeznaczone w tym przypadku na 4 uzbrojone wędziska i 4 wędziska nieuzbrojone. Występuje oczywiście również wersja na 3 wędziska. Zabezpieczenie wędek razem z kołowrotkami, których nie musimy specjalnie odkręcać, jest tutaj na najwyższym poziomie. Bardzo szerokie pianki, bardzo szerokie komory, wędziska nie obijają się o siebie, nie mają ze sobą styczności. Wszystko na bardzo mocne rzepy i odizolowanie od każdej innej wędki. Zewnętrznie również jest kilka komór i pomieszczeń na różnego typu dodatki, które się zabiera ze sobą, typu parasole, podpórki czy nawet rodpoda. Nowością jest również plecak. Bardzo fajna rzecz na krótkie wypady, kiedy nie zabieramy ze sobą całego potrzebnego ekwipunku, tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Zakładając na plecy mamy wolne ręce i cały plecak jest na stelażu, co jest również bardzo ważne. Bardzo wygodne szelki i klamry, które usztywniają wszystko na plecach. Bardzo wygodny i bardzo pojemny plecak. Kolejną rzeczą jest worek do ważenia karpi. Wygląda tak jak standardowy każdy inny worek do ważenia karpi, z tym, że ma jedno bardzo ważne udogodnienie, mianowicie cały stelaż jest rozłączany, także po złożeniu nie wozimy ze sobą metrowej sztycy, tylko dosłownie bardzo małą paczuszkę. Oczywiście jest na to wszystko pokrowiec i możemy to wrzucić w każdą jakąś małą lukę do auta.
Również nowe lufy na pojedyncze wędziska, które bez problemu mieszczą wędki z przelotkami, z pierwszą przelotką 50 mm i każdej wielkości kołowrotek typu Big Pit. Jak również nowe łóżko wykonane na 6 nogach z bardzo szerokim materacem o grubości około 5 cm. Oczywiście w zestawie wszyta poduszka, którą można wyciągnąć i utrzymać w czystości.